Spoglądają jedna z nad drugiej do góry. Ale nie ma ruin. To nie gród wymarły. Raz odkryte, krzyczą zatęchłymi usty. Lecą sobie przez ręce wypróchniałe w środku. W rów, co nigdy więcej nie będzie już pusty. Ale nie ma krzyży. To nie groby przodków. Sprzączki i guziki z orzełkiem z rdzy. Po miskach czerepów, robaków gonitwy. Zgniłe zdjęcia, pamiątki. Mapy miast i wsi, ale nie ma broni. To nie pole bitwy.
Za te dziesiątki lat, nawet bez znaku krzyża, niech nasza modlitwa za zamordowanych będzie tym bardziej gorliwa. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
W hołdzie ofiarom zbrodni katyńskiej oraz dla uczczenia pamięci wszystkich wymordowanych przez N K W D na mocy decyzji naczelnych władz Związku Sowieckiego z piątego marca czterdziestego roku Sejm Rzeczpospolitej Polskiej ustanawia dzień trzynastego kwietnia Dniem Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej.
Z pisma przewodniczącego Komitetu Bezpieczeństwa Państwowego przy Radzie Ministrów Związku Sowieckiego Aleksandra Szelepina, skierowanego trzeciego marca pięćdziesiątego dziewiątego roku na ręce Nikity Chruszczowa, ówczesnego pierwszego sekretarza Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego, wynika, że wiosną czterdziestego roku na mocy decyzji z piątego marca czterdziestego roku zgładzono łącznie dwadzieścia jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem jeńców wojennych. Decyzję, w wyniku której uśmiercono strzałem w tył głowy tak ogromną liczbę obywateli polskich, jeńców wojennych i więźniów, podjęły najwyższe władze państwowe i partyjne Związku Sowieckiego. Masowych mordów dokonano w tajemnicy wiosną czterdziestego roku. Trzy lata później Niemcy ujawnili jedno z miejsc ukrycia zwłok, Las Katyński pod Smoleńskiem. Zamordowano cztery tysiące czterysta dwunastu tu oficerów Wojska Polskiego więzionych w, wozie, w obozie N K W D w Kozielsku. Przed rozpoczęciem wywózek na śmierć pierwszego kwietnia czterdziestego roku w obozie znajdowało się według danych N K W D cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jeńców, w tym czterech generałów, jeden kontradmirał, dziewięćdziesięciu ośmiu pułkowników, dwustu trzydziestu dwóch majorów, sześćset sześćdziesięciu czterech kapitanów, trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt innych oficerów, ośmiu duchownych, dziewięciu ziemian, sześćdziesiąt jeden wyższych urzędników państwowych. Do Smoleńska i Lasu Katyńskiego wysłano cztery tysiące czterysta sześć jeńców, w tym trzech generałów. Polski cmentarz wojenny w, Ka- w Katyniu powstawał wyjątkowo długo. Na jego zbudowania trzeba było czekać sześćdziesiąt lat. Po opublikowaniu trzynastego kwietnia dziewięćdziesiątego roku przez agencję T A S S oficjalnego komunikatu władz Związku Sowieckiego stwierdzającego, iż mord na polskich oficerach w Katyniu dokonany został przez Berię.
Polski cmentarz wojenny w Katyniu został otwarty i poświęcony dwudziestego ósmego lipca dwutysięcznego roku w ramach obchodów upamiętniających sześćdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej. Szanowni zebrani, w okresie drugiej wojny światowej był, był nie jeden Katyń i jeden obóz koncentracyjny. Zginęło pięćdziesiąt pięć milionów ludzi różnej narodowości. Ale jest nieporównywalna różnica dla żołnierza polec w walce z najeźdźcą z bronią w ręku w obronie ojczyzny i własnej rodziny, a być zamordowanym bezbronnym jeńcem wojennym. Oni nie mieli honorowego pochówku. Zamordowano ich w tajemnicy przed całym światem. To jest czyn wbrew wszystkim elementarnym zasadom prawa, które zostały pogrze-, pogwałcone przez zbrodniczy system drugiej wojny światowej. Dzisiaj modlimy się, oddając hołd zamordowanym jeńcom wojennym w, tym, w tą krwawą i z najkrwawszych wojen trzydziestego dziewiątego czterdziestego piątego roku. Cześć ich wiecznej pamięci.
Tam polskich więźniów sowieckich katowni na wileńskich Łukiszkach, lwowskich Brygidkach, na moskiewskiej Łubiance i Butyrkach, w Łucku, Równem, Kołomyi, Mińsku oraz w wielu innych więzieniach N K W D, którzy zostali skrycie zamordowani i pogrzebani w bezimiennych mogiłach. Stańcie do apelu!
Trzeba! One! Salwo! One! One! Salwo! One! One! Salwo! One! Zabezpiecz! Broń! Kolbę! Już! Na pas! Broń! Przez pierś! Broń!
Zjawił się na cmentarzu, również będzie mogła tego dokonać. Delegacja inwalidów wojennych. Przedstawiciele władz.
Wagon odprawy.
Szanowni zebrani, uroczystości patriotyczne organizowane z okazji rocznic państwowych i lokalnych oraz upamiętniające najbardziej znaczące wydarzenia z dziejów naszej ojczyzny wpisały się już na stałe do tradycji powiatowej i tomaszowskiej społeczności. Są one świadectwem szacunku dla przyszłości i wszystkich tych, którzy swe życie oddali dla wolności, suwerenności i demokracji. A dzisiejsza uroczystość z okazji siedemdziesiątej pierwszej rocznicy zbrodni katyńskiej jest tego najlepszym przykładem. Piękna to tradycja, ale przede wszystkim obowiązek podtrzymania w społeczeństwie pamięci o jednej z najbardziej mrocznych tragedii drugiej wojny światowej, jaką było pomordowanie tysięcy Polaków, ukrycie ich w lasach katyńskich. Dlatego cieszy mnie fakt, że wśród zgromadzonych dzisiaj na cmentarzu wojennym jest tak dużo młodzieży. Szanowni zebrani, tegoroczne obchody siedemdziesiątej pierwszej rocznicy zbrodni katyńskiej przywołują pamięć o tragicznym wypadku z dziesiątego kwietnia ubiegłego roku. Wtedy to w drodze na uroczystości rocznicowe do Katynia, tuż przed wylądowaniem na lotnisku w Smoleńsku, w katastrofie samolotowej zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób, a wśród nich prezydent Rzeczypospolitej Lech Kaczyński oraz liczne grono elity politycznej i wojskowej naszego kraju. Nie zapominajmy o tym wydarzeniu, bo przecież celem ich podróży było upamiętnienie siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej i chęć oddania czci jeńcom wojennym i oficerom Wojska Polskiego zamordowanym w latach w lasach katyńskich w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku.
W Katyniu, w Katyniu znów zaszło słońce. Listki opadły delikatnie na jeszcze zwilżoną, czerwoną ziemię. Niebo zapłonęło patriotyzmem. W Katyniu znów zaszło słońce. Wiosna utraciła swoje barwy. Ojcowie zacisnęli w bezgłośnych łzach pięści. Trauma wróciła sprzed lat. Po polskiej polanie spacerowali za dnia, zostawiając ślady w pamięci. Hołd unosił ich na skrzydłach. Wiatr, zamiast dodawać sił, pozwolił im spaść.